Witaj. Energie wokół nas są tak silne, że wiele osób właśnie w tym momencie nie potrafi sobie poradzić z tym, co się dzieje na świecie i w życiu. Może w tym filmie znajdziesz wskazówki, jak sobie z tym radzić. Czasem czujemy, że świat zdaje się być przeciwko nam. Ludzie nie postępują tak, jak tego oczekujemy. Sytuacje nie układają się po naszej myśli, a życie zdaje się rzucać nam kłody pod nogi. To uczucie frustracji i bezsilności może nas przytłoczyć. Zadajemy sobie pytanie, dlaczego? Dlaczego życie nie idzie tak, jak sobie zaplanowaliśmy? W takich momentach warto zatrzymać się na chwilę i zadać sobie jeszcze jedno pytanie. Czemu lub komu nadaję nadmierne, ważne znaczenie? Często w naszych, naszym umyśle tworzymy obrazy tego, jak rzeczy powinny wyglądać. I zaczynamy kurczowo trzymać się tych wyobrażeń. Próbujemy kontrolować nie tylko siebie, ale też innych, ich wybory, ich drogi, ich decyzje. Nasze pragnienia i oczekiwania stają się jak kajdany, które trzymają nas w miejscu, zamiast pozwolić płynąć z nurtem życia. I tutaj nasuwa się takie piękne zdanie. Puść świat. Pozwól sobie być sobą, a innym być innymi. Kiedy usłyszymy trochę głębiej, to nie oznacza to rezygnacji z marzeń czy wartości. To oznacza uwolnienie się od ciężaru walki z tym, co jest. To nic innego jak przyjęcie prawdy, że każdy ma swoją ścieżkę i swoje lekcje do przepracowania. Nie musimy ich zrozumieć, ani oceniać. Wystarczy, że przyjmiemy, że tak właśnie jest.
Porównania rodzą cierpienie. To, co ktoś osiągnął, co posiada, jak żyje, nie odbiera twojej wartości. Twoja ścieżka jest jedyna w swoim rodzaju. Każdy ma swój rytm, swoje tempo i swój cel. Nie przywiązuj się do tego, co było, ani do tego, co mogłoby być, bo każda chwila jest nowym początkiem. Przyjmuj z lekkością i odpuszczaj. Gdy przestaniemy się opierać, życie zaczyna płynąć. Gdy odpuszczamy potrzebę kontroli, otwieramy się na nieskończone możliwości. Kiedy odpuścisz przywiązanie do konkretnego wyniku, zauważysz, że życie samo przynosi ci to, czego potrzebujesz. Choć czasem i nawet bardzo często w zupełnie inny sposób niż sobie wyobrażałeś, wyobrażałaś. Upieranie się przy swoich pragnieniach przyciąga to, czego nie chcemy. Im bardziej walczymy, tym większy opór stawia życie. Paradoksalnie, gdy zaczynamy ufać, że wszystko, co do nas przychodzi, jest dokładnie tym, czego potrzebujemy, zaczynamy doświadczać wewnętrznego spokoju. Pozwól innym żyć po swojemu. To trudna lekcja, zwłaszcza gdy mamy silne przekonania o tym, jak powinno być. Ale prawda jest taka, że każdy ma prawo do swojej drogi, nawet jeśli różni się ona od naszej. Nie musisz akceptować ich wyborów, ale możesz zaakceptować ich prawo do ich podejmowania. W obecnym czasie jesteśmy komfortowani. Chyba źle powiedziałam, konfrontowani z prawdą o sobie, o innych, o świecie. To, co nie jest spójne, wychodzi na powierzchnię. To, co było tłumione, domaga się uznania. Ludzie i sytuacje pokazują nam nasze najgłębsze lęki i pragnienia. To trudne, ale też niezwykle uwalniające.
Bo wiesz, w rzeczywistości życie pisze dla nas własny scenariusz. Może nie zawsze rozumiemy jego sens w danej chwili, ale z czasem wszystko zaczyna nabierać znaczenia. Każde doświadczenie, nawet te bolesne, jest częścią większego obrazu. Pamiętam, jak sama kurczowo trzymałam się swoich wyobrażeń o tym, jak życie powinno wyglądać. Nie było łatwo puścić kontrolę, odpuścić żal, przestać stawiać opór. O nie. Ale gdy to zrobiłam, poczułam, jak ciężar spada z moich ramion. Życie zaczęło płynąć inaczej. Nie tak, jak chciałam. Po prostu inaczej. A ja zaczęłam płynąć z nim. Odpuść. Tak po prostu odpuść i zaufaj, że jest coś większego, silniejszego ponad tobą, co z lekkością poprowadzi cię twoją drogą. Dlatego dzisiaj mówię, puść, puść świat, <laughs> zaufaj. Pozwól, by twoje życie było takie, jak ma być. Nie walcz, nie opieraj się. Przyjmuj, odpuszczaj i obserwuj, jak wszystko zaczyna układać się w sposób, w jakim nawet, o jakim nawet nie marzyłeś, nie marzyłaś. Nie jest łatwo, ale warto. Naprawdę warto. Miej cudowny czas.